Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Arten i tym razem na moim kanale pokażę Wam mój kolejny unboxing, a są nimi dwie gry na PlayStation 4, Mass Effect Andromeda i Ukryty Plan. No to zaczynam. Zaczniemy od Mass Effecta. Tak to właśnie wygląda z przodu. Mass Effect Andromeda od studia BioWare i EA Sport. Tak wygląda na grzbiecie. Tak wygląda z tyłu, w środku. Tak to się prezentuje. I mamy tak. Taką ulotkę. Tu takie coś. To chyba jest podziękowanie. No i książeczka. I instrukcja obsługi. No i Ukryty Plan. I tu właśnie wymaga do pogrania w tą grę telefonu lub tableta. Tak to właśnie wygląda z przodu. Ukryty plan. Tak wygląda na grzbiecie. A tak wygląda z tyłu. W środku tak wygląda. No i mamy właśnie akumulotkę i PlayStation Plus. No to trzymajcie się i do usłyszenia. Na razie, cześć!